Drodzy przyjaciele, szanowni państwo, oświadczam, że rezygnuję ze startu z listy Platformy Obywatelskiej w najbliższych wyborach parlamentarnych. Stosowne oświadczenia już zostały przesłane do komisarzy wyborczych. Decyzję podjąłem po długim namyśle, po analizie wielu moich obserwacji i zdarzeń, a także tego, co sam dostrzegam wewnątrz samej listy Platformy Obywatelskiej. Z przykrością muszę stwierdzić, że nie chcę widzieć swojego nazwiska na liście Platformy Obywatelskiej. Jednocześnie oświadczam, że nadal będę aktywny w polityce. Nie postrzegam jednak swojego zaangażowania społecznego wyłącznie przez pryzmat polityki. Nadal będę pomagał ludziom, tak jak to czyniłem do tej pory. Pytania?
Jakie są powody rezygnacji?
Dałem swoje dżentelmeńskie słowo o tym, że o powodach jak najbardziej powiem, ale po wyborach.
Mhm.
Czy chodzi o zamieszanie z pozycjami na liście?
Dałem swoje dżentelmeńskie słowo o tym, że o powodach wypowiem się, ale po wyborach.
Czy w kontekście tego e, pana oświadczenia e, decyzja Jerzego Pokoja, no właśnie, jak, jak pan ją ocenia? Słuszna? Nie.
Decyzję Jerzego Pokoja, czy...
Tak, decyzja Jerzego Pokoja o wyjściu, no de facto o wyjściu z Platformy również.
To znaczy tak, jest mi ciężko się ustosunkować do tego, albowiem z doniesień medialnych to wiedziałem, że Jerzy Pokój został wykluczony z Platformy, natomiast ja nie jestem członkiem Platformy. W związku z tym ani nie pretenduję do tego, aby być członkiem Platformy i komentować um, sprawy wewnętrzne Platformy jest mi po prostu niezręcznie.
To może inaczej. To może inaczej. Czy dobrze zrobił Jerzy Pokój, zakładając swój własny komitet obok Platformy?
Ja myślę, że wyborcy ostatecznie muszą się wypowiedzieć w tym temacie i będą mieli okazję ocenić ruch przewodniczącego Pokoja wraz z wyborami parlamentarnymi.
Nie ma pan wrażenia, że ta decyzja pańska osobista w końcu to będzie kolejna szpilka w ten wizerunek Platformy Jeleniogórskiej, skłóconej, skonfliktowanej, szarpanej?
Proszę Państwa, ja nie decyduję za Platformę Obywatelską, nie jestem członkiem Platformy Obywatelskiej. Jednak tak jak powiedziałem przed chwilą, nie podoba mi się to, co dzieje się i ja pojmuję politykę trochę inaczej.
Czyli jak?
Żeby polityka była dla ludzi, a nie dla partii.
Mhm.
A co się zmieniło? Bo, bo parę tygodni temu pan chciał, teraz już nie chce, to, a, a no nie będąc Platformą Obywatelską dostać miejsce na liście Platformy nie jest aż tak łatwo. Także.
To znaczy mój start w, w takim, a nie innym kontekście to nie był narzucony. Oczywiście to, to była moja decyzja. To, że się tam znalazłem, to się znalazłem na mocy porozumienia pomiędzy Jackiem Protasiewiczem a Rafałem Dutkiewiczem. Rafała Dutkiewicza, którego nieskromnie powiem, reprezentuję, reprezentowałem w okręgu naszym numer jeden. Niemniej jednak to, to jest moje nazwisko, tak? I, i, i to jest moje nazwisko na tej liście albo nie. Decyzję tu nie podejmuje ani Rafał Dutkiewicz, ani Jacek Protasiewicz, podejmuje Wiktor Marconi i taką, a nie inną decyzję podjąłem.
Czy jak powiemy, że Wiktor Marconi nie chce już być wiązany z Platformą Obywatelską, to nakłamiemy?
Nie.
Mhm.
A dyrektorzy, władze partii zostały o tym już poinformowane?
Jak najbardziej już w ubiegłym tygodniu wraz z komisarzami wyborczymi. To nie jest tak, że to, co dzisiaj robię, to robię dla wyborców i to nie jest pierwsza ani ostatnia informacja, która pójdzie do moich wyborców, do tych, którzy jednak spodziewają się widzieć mojego nazwiska czy zaangażowanie społeczne w takim, a nie innym kontekście. Natomiast nie porozumiewam się z władzami partii za pośrednictwem mediów. Nie mam takiego zwyczaju.
E, Po wyjęciu z tej listy Grzegorza Schetyny wiele osób mówi, że tak słabej listy Platforma Obywatelska e, no nie miała swojej historii w tym okręgu. Czy pan się z tym zgadza?
To trzeba zapytać władze Platformy Obywatelskiej. Ja byłem tam po to, żeby ją wzmocnić, nie po to, żeby ją osłabić.
Mhm. Ale w tej chwili.
W tej chwili pozostało mi tylko i wyłącznie biernie się przyglądać temu, co się działo, czy, czy co się będzie działo w, w, w tym okręgu. Ja przyjmę y, decyzję wyborców taka, jaka ona będzie.
Czyli pana zdaniem Platforma oddaje pole, e, polityczne pole walki tutaj w tym okręgu swoim politycznym kon- konkurentom w pewien sposób?
Tak naprawdę będziemy wiedzieli w listopadzie, po tym jak y, będą znane wyniki wyborów. Y, Jakbym był zachwyconym tym, co robi Platforma w tym okręgu, to by moja decyzja wyglądała inaczej.